Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie już w siódmym odcinku Z Z P N Bez Cenzury. Wracamy już do rozgrywek na boiskach. Rozporządzenie, które weszło w ostatnich dniach, daje możliwość gry, daje możliwość rywalizacji zawodnikom na świeżym powietrzu do dwudziestu pięciu osób, także już niebawem widzimy się na boiskach. A dzisiaj siódmy odcinek Z Z P N Bez Cenzury i naszym gościem jest Karol Ława z klubu Futsal Szczecin i z Pomorzanina Nowogard. Cześć Karol.
Witam wszystkich serdecznie.
No i opowiedz, jak tam u ciebie, co tam słychać, czy wszystko dobrze, zdrowie dopisuje. No niedawno mieliście już ostatni mecz z futsalem, teraz zaczynacie rozgrywki na trawie. Jak podsumujesz ten okres?
Wszystko jest ok. Skończyliśmy rozgrywki futsalowe w ostatnim tygodniu. Teraz rozpoczynamy za to rozgrywki na trawie, także cały czas coś się dzieje ciekawego w moim życiu.
Mhm. No właśnie, teraz ym, graliście na wyjeździe, y, ten mecz był zremisowany. Jak, jak on przebiegł, jak on wyglądał?
No, pierwsza połowa była pod nasze totalne dyktando. Z tym, że trzeba się liczyć, że w zespole z Mosiny było wielu doświadczonych zawodników, kadrowiczów Polski. Może starsi, może fizycznie nie, nie, nie najmocniejsi, ale naprawdę piłkarsko to w szoku byłem, że można grać mecz bez straty. I drugą połowę wyszli na nas w przewadze z wycofanym bramkarzem i no, praktycznie piłki nie dotykaliśmy przez dwadzieścia minut. Także mecz zakończył się cztery do czterech remisem. Myślę, że jest to wynik zasłużony.
Szczecin kiedyś y, mówiono, że był stolicą Polski futsalu. Y, Pogoń zero cztery Szczecin upadła i odrodził się, y, powstał, jak można powiedzieć, nie jak Feniks, tylko jak gryf z popiołów odrodził się i powstał Futsal Szczecin. Jak to jest być częścią nowo powstającej drużyny, która powstaje w miejsce takiej drużyny jak Pogoń zero cztery?
Jest to cie-, cie-, ciekawe doświadczenie. Myślę, że też organizacyjnie to jeszcze musi iść naprawdę bardzo do przodu, też żeby zachęcić zawodników grających choćby tak jak ja w niższych ligach na trawie, żeby też chcieli aktywnie uczestniczyć w tym futsalowym świecie, bo Ja uważam, że jest to naprawdę o wiele bardziej atrakcyjna forma gry w piłkę niż granie po okręgówkach w różnych wioskach.
<laughs> Tak? Dlaczego? Jakie są różnice?
No, po pierwsze jest to bardziej e, intensywna gra, bardziej ciekawa, więcej się dzieje na, na, na parkiecie niż na boisku podczas tych dziewięćdziesięciu minut. Po drugie też ta pierwsza liga futsalu jest bardzo fajnie opakowana pod względem medialnym. Kluby, y, takie ciekawostki, że w klubach grają byli reprezentanci Polski, zawodnicy ekstraklasy, to dla takich zawodników jak my, czyli praktycznie amatorów, to na pewno jakieś tam przeżycie lepsze niż wyjazd w niedzielę do jakiejś wioski pobliskiej.
<laughs> No tak, ale jednak ta rzeczywistość jest brutalna i po tych, po różnych miejscowościach też się jeździ w okręgówce. Rozpoczynacie niedługo, rozpoczynacie, wracacie po przerwie, która była spowodowana lockdownem, do gry. Jakie macie cele na ten sezon z Pomorzaninem? No bo wiemy, że gdzieś tam przewijało się to, żeby awansować do tej czwartej ligi. Jeziorak pędzi cały czas rozpędzony, jeszcze próbujecie gonić Jezioraka. Jak to wygląda? Jakie są cele na ten, na tą rundę?
Przychodząc do klubu Pomorzanin Nowogard na pewno usłyszałem od prezesa, że w kilkuletniej, dosłownie trzyletniej perspektywie klub miałby się znaleźć w czwartej lidze. Takie kroki zostały też powściągnięte, sprowadzenie Radka Jonakiewicza czy kilku chłopaków z przeszłością w trzeciej lidze. Idzie to w jakimś tam dobrym kierunku, ale no za wszelką cenę w tym, w tym sezonie fajnie, fajnie, bo jesteśmy jakby cały czas w grze o ten awans, ale też nie ma jakiejś chorej napinki, że jak nie będzie awansu, cała kadra do wymiany, czy klub się rozpadnie.
Mhm. No tak, teraz widać, że miasto tam zainwestowało w ten klub, że te, że te nadzieje są rozbudzone. Powstało nowe boisko. Widać, że coś się dużego wokół tego klubu zaczyna dziać.
Gmina Nowogard jest, wydaje mi się, fajnym ośrodkiem, bo jest położona pomiędzy Szczecinem a, a, a naszą Bałty, Bałtyckim Morzem, więc wydaje mi się, że to może być fajny ośrodek taki w województwie, gdzie ta piłka może być naprawdę na fajnym poziomie. Te, wybudowane zostało za ponad dwa miliony boisko ze sztuczną nawierzchnią, teraz przeprowadzany jest aktualnie remont szatni, także idzie to w fajnym kierunku.
Aczkolwiek jeszcze wiele jest tam do roboty.
Rozpoczynałeś przygodę z piłką w Salosie Szczecin.
W, w Pogoni.
W Pogoni Szczecin.
Od najmłodszych lat.
Jak wspom- Tak, właśnie jak wspominasz te młodzieńcze lata? Czy któryś z kolegów gra dziś profesjonalnie w piłkę?
Z mojego rocznika wszyscy zawodnicy ro-, rozeszli się w różne strony świata. Jedni są trenerami, drudzy wojskowymi, różne losy, ale w starszych rocznikach czy w tych dookoła młodszych jak najbardziej kilku jest zawodników, którzy się gdzieś tam przewijali przez moje życie.
No właśnie, to jak, jak ta przygoda się twoja potoczyła?
No, rodzice zaprowadzili mnie w wieku sześciu lat na pierwszy trening i do Pogoni Szczecin, do trenera Marcina Tylutkiego. No i tak jakoś to ruszyło, zakochałem się w tej piłce nożnej. Trenowałem w Pogoni do, nie wiem, trzynastego, czternastego roku życia, potem różne perturbacje, też często zdrowotne i wylądowałem w Salosie, gdzie poznałem tak naprawdę swoją drugą rodzinę i, i, i w tym klubie jakby swoje młodzieńcze lata najlepiej wspominam. No, na pewno po przyjściu z Pogoni trosz, troszkę pod kwestiami organizacyjnymi byłem nie tyle, że przerażony, ale taki troszkę zdziwiony, że są piłki różnego rodzaju na treningu, boisko nie jest takie równe jak na Pogoni, ale bardzo szybko się do tego jakby przyzwyczaiłem i nie ukrywam, że pomaga to też w późniejszym jakby odnalezieniu się w tych realiach, bo no sport tylko zawodowy i to ten na najwyższym poziomie ma, nie wiem, równe boiska, piękne zadbane szatnie i tak dalej, a młody zawodnik, nawet taki, który potem z Akademii Pogoni ma iść do drugiej czy trzeciej ligi, to wydaje mi się, że fajnie jak się wcześniej z takim czymś oswoi, że nie jest wszystko organizacyjnie dopięte na...
Mhm.
A pod względem sportowym Salos na pewno w tych czasach, w których ja tam poszedłem, rywalizowaliśmy na równi z równym z Pogonią, z Bałtykiem, nie było między nami takiej dużej różnicy.
Mhm. Mm. Zdjęcie, które do nas wysłałeś, które jest w intrze odcinka, które widzieliśmy w zapowiedzi, to zdjęcie z pucharem. Opowiedz, co to za zdobycz, kiedy to się stało i co to był za puchar.
W ostatnim roku jako Uniwersytet Szczeciński zdobyliśmy Akademickie Mistrzostwo Polski na finałach w Opolu. No, udało się wygrać. Mieliśmy w tym roku jechać na Igrzyska Europejskie do Belgradu, ale przez COVID niestety ten wyjazd został prawdopodobnie opóźniony o rok i nie wiem, jak to będzie wyglądało ze mną, bo jestem na ostatnim roku studiów magisterskich, także Zobaczymy.
Mhm. I w, w czym się kształcisz? Z czego, co studiujesz?
No, całe moje życie jest związane z piłką. Jestem już licencjonowanym nauczycielem wychowania fizycznego, jestem trenerem piłki nożnej, no i studiuję wychowanie fizyczne na studiach magisterskich.
Mhm. Karol Ława jest naszym gościem, zawodnik Futsalu Szczecin i Pomorzanina Nowogard. Ty miałeś też epizod w Chemiku Police. Właśnie powiedz, jak to wyglądało u ciebie.
Miałem dwa epizody w Chemiku Police i jeden to był krótki okres trzecioligowy jednej rundy, a potem pomagałem Chemikowi przez dwa czy nawet trzy lata wrócić na trzecioligowe boiska. Doznałem kontuzji, rozstaliśmy się z Chemikiem i to by było na tyle.
Mhm. A w Chemiku grałeś z Bartkiem Ławą. Zbieżność nazwisk czy to rodzina?
Bartek jest moim wujkiem, także miałem okazję pograć z zawodnikiem z ekstraklasy, to po pierwsze, a po drugie spełnić swoje jakieś tam dziecięce marzenie i zagrać ze, ze swoim wujkiem.
Mhm. I co później na rodzinnych obiadach się wymienialiście? Kurde, mogłeś mi tam podać jakoś inaczej albo dorzucić.
W tamtym okresie też pracowaliśmy razem w Futbol Arenie, bo ja byłem u Bartka trenerem, także codziennie praktycznie analizowaliśmy mecze czy boiskowe zmagania nasze wspólne.
Mhm. Wracamy na boiska, wracamy na, na stadiony, oprócz no niestety kibiców, którzy nadal nie mogą wchodzić na trybuny. Jak się gra przy takich pustych trybunach? Zdążyłeś już się przyzwyczaić?
Nie ukrywam, że kibice w Nowogardzie mnie zaskoczyli pod kątem kibicowskim, bo jest to bardzo zorganizowana grupa. Często na niższych poziomach nie ma tak zorganizowanych kibiców, żeby były przyśpiewki, fajerwerki, nawet race. Często po meczu przybijanie piątek, zakupy jakichś bluz, szalików, także pod tym kątem Pomorzanin Nowogard na pewno jest na wysokim poziomie. Ja jestem takim zawodnikiem, że to, co jest poza boiskiem, jakoś mocno mnie nie, mnie nie dotyka i nie zwracam na to zbytnio uwagi.
Wracacie do, do gry na boiskach trawiastych. Powiedziałeś na początku, że to jest różnica, jeżeli gra się na parkiecie, a na trawie, to oczywiste, ale oprócz tego wspomniałeś też o podróżach po różnych miejscowościach. Jak to, jakie są realia tej okręgówki?
No, tak jak już wspominaliśmy, że niektóre szatnie na szczęście u nas już w Nowogardzie będą remontowane, aktualnie są remontowane i to będzie na wyższym poziomie, ale no, często się zdarza tak, że jedziemy do miejsca X i mamy szatnię dwa metry kwadratowe, albo w prysznicu leci zimna woda, albo nie ma takiego prysznica.
Folklor jest bardzo różnorodny i ciekawy.
Karol, bardzo Ci dziękuję za rozmowę, zatem życzę Ci ciepłej wody <laughs> nad prysznicem, dużo zdrowia i wszystkiego najlepszego z Futsalem Szczecin i z Pomorzaninem Nowogard.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dziękujemy. To był siódmy odcinek Z Z P N bez cenzury. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobał odcinek, udostępniajcie, podawajcie dalej, a już niedługo zapowiedź kolejnego gościa. Także powodzenia życzymy wszystkim na boiskach, udanych powrotów, udanych powrotów i udanych, udanych meczów. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję, do widzenia.